Mężczyzna dzielący się tym świadectwem podpisał się jako nawrócony łotr. Kiedy miałem siedemnaście lat, zakochałem się w dziewczynie. Była to moja pierwsza miłość. Kochałem ją całym sercem, szczerze i uczciwie. Jednak pewnego dnia dowiedziałem się o tym, że mnie zdradziła. Załamałem się. Obwiniałem za tą sytuację Pana Boga i w chwili rozpaczy dopuściłem się strasznego bluźnierstwa. Wyrzekłem się Pana Boga, przeklinając Go. Duszę swoją oddałem szatanowi w zamian za jego pomoc, abym miał powodzenie u kobiet. W ten sposób dobrowolnie znalazłem się w niewoli diabła. Przez prawie trzydzieści lat żyłem tak, jak chciał przeciwnik Pana Boga. Miałem duże powodzenie u kobiet. Wiarę i Kościół traktowałem jako opium dla ludzi. Ożeniłem się. Aby tradycji stało się zadość, wziąłem ślub kościelny. Urodziło się dziecko. W małżeństwie działo się źle. Usunięcie dziecka, zdrady z obu stron, a w końcu rozwód. Z drugą kobietą związałem się tylko ślubem cywilnym. Przyszło na świat drugie dziecko, ale znowu źle się działo. Wszędzie grzech, pijaństwo, zdrady. Coraz bardziej pogrążałem się w bagnie grzechu. Czułem się fatalnie. Przeżywałem straszne duchowe cierpienia. Po prostu piekło na ziemi. Pan Bóg jednak nigdy nie zostawia człowieka samego. Pamiętam, jak pewnego razu latem przebudziłem się w środku nocy. Usiadłem na łóżku i widzę, jak do pokoju przez otwarte okno wchodzi jakaś monstrualna, obrzydliwa postać, ociekająca lepkim śluzem. Było to tak realne przeżycie, że odczułem je jako znak obecności szatana i ostrzeżenie dla mnie, że jeśli się nie zmienię, mój koniec tak właśnie będzie wyglądał. Ze strachu przeżegnałem się i to zjawisko zniknęło. Bardzo szybko zapomniałem o tym przeżyciu i dalej postępowałem po staremu. Kilka lat później wydarzył mi się nieszczęśliwy wypadek, w czasie którego przeżyłem kliniczną śmierć. W pewnym momencie zobaczyłem, że opuściłem ciało. Myślałem normalnie. Nie czułem żadnego bólu, żadnej ekstazy szczęśliwości, nic z tych rzeczy. Był tylko spokój i nic więcej. Znalazłem się w jakiejś przestrzeni, gdzie była nieprzenikniona biel.
Czułem nieprzepartą chęć dążenia przed siebie, aby się stamtąd jak najszybciej wydostać. Byłem pewny, że za tą bielą jest Bóg i nagle silna i władcza wola kazała mi wrócić. W jednej chwili znalazłem się z powrotem w ciele. Poczułem silny ból zranionego ciała. Wiem i mam takie przekonanie, szczególnie teraz, że gdybym wyszedł poza tą białą przestrzeń, potępiłbym się na zawsze. Pan Bóg dał mi szansę powrotu, naprawienia zła i nawrócenia się. I chyba napisania tego świadectwa ku przestrodze innym. Od tamtego wypadku rozpoczęła się długa i żmudna droga mojego powrotu do kościoła. Byłem w sytuacji bardzo trudnej, ponieważ żyjąc w związku niesakramentalnym nie mogłem przystąpić do Komunii Świętej. Nie mogłem zostawić przecież dziecka i mojej nieślubnej żony. Znalazłem się w pułapce. Wiedziałem już, że jest Bóg, że istnieje życie po śmierci. A ja tak wielkiego skarbu, jakim jest Komunia Święta, nie mogłem przyjmować. Zapomniałem wszystkie modlitwy. W ogóle nie umiałem się modlić. Z trudem skleciłem pierwsze wierzę w Boga. Zacząłem spotykać i poznawać ludzi wierzących, których dotąd uważałem za śmieci ludzkości. Dali mi książkę o ojcu Pio, którą przeczytałem kilka razy. Pokochałem tę piękną postać. Modląc się o pomoc do ojca Pio, poczułem opiekę tego świętego człowieka. Zacząłem codziennie modlić się na różańcu, uczestniczyć we mszy świętej, pościć o chlebie i wodzie, chodzić na piesze pielgrzymki do Częstochowy. Starałem się wynagradzać Panu Bogu, jak tylko mogłem, za tę straszną zbrodnię zdrady, którą popełniłem wobec Niego. Dalej czułem w moim sercu wielki głód Boga, głód Komunii Świętej. To pragnienie było tak wielkie, że serce niemal z bólu pękło. Ten ból rozrywał duszę. Największy skarb na ziemi, jaki człowiek może przyjąć, był dla mnie nieosiągalny, bo nie miałem i nie mogłem mieć ślubu. Zrozumiałem, jak trudno wyrwać się z diabelskiej niewoli. Po kilku latach modlitw i postów wpadł mi w ręce dzienniczek świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Stał się dla mnie wielkim skarbem. Czytałem dzienniczek, sycąc się słowami Pana Jezusa.
Do siebie odniosłem jego słowa, że najwięksi grzesznicy mają u niego pierwszeństwo. A jeśli ktoś z ufnością odmawia koronkę do miłosierdzia Bożego, to sprawy tego człowieka bierze w swoje ręce sam Pan Jezus. Zrozumiałem, że ufność w Boże miłosierdzie jest jedyną moją deską ratunku. Codziennie odmawiałem koronkę i różaniec, a także pościłem o chlebie i wodzie w środy i piątki. Odkryłem, że to dzięki Bożemu miłosierdziu najwięksi grzesznicy mają największe szanse. Ogarnęło mnie jakieś święte szaleństwo na punkcie Bożego Miłosierdzia oraz dzienniczka świętej siostry Faustyny. Trwało to chyba z rok. Wtedy właśnie, gdy pewnego wieczoru położyłem się spać, jak tylko zamknąłem oczy, przeżyłem coś niesamowicie pięknego. Niemożliwością jest opisać to i wyrazić ludzkim językiem. Otóż najpierw znalazłem się w strasznej ciemności, która po jakimś czasie jakby pękła i wtedy ogarnęło całą moją osobę przepiękne biało-niebieskie światło. Miałem odczucie, że w jednej chwili całe oblepiające mnie błoto grzechu zostało unicestwione. Poczułem niewyobrażalną słodycz wolności i radości. Było to tak niesamowicie piękne doświadczenie, że opisać go niestety nie potrafię. Urok i atmosfera tego doświadczenia trwały przez kilka miesięcy. Przemieniło to całe moje wnętrze. Myślałem wtedy, mówiłem i czytałem tylko o rzeczach świętych, których kiedyś z odrazą unikałem. Jak potężny i wspaniały jest nasz Bóg! Jak skuteczną broń dał nam do rąk przez koronkę do Jego miłosierdzia. To właśnie odmawiając koronkę do miłosierdzia Bożego, zostałem wyzwolony z niewoli szatana, któremu dobrowolnie się kiedyś oddałem. W końcu za zgodą mojej nieślubnej małżonki i po rozmowie z księdzem proboszczem z naszej parafii złożyliśmy przysięgę w kościele, że będę z żoną żył jak brat z siostrą w całkowitym celibacie. Od tej przysięgi minęło już kilka lat, a my możemy przystępować do Komunii Świętej. Czasami bywają trudne chwile, ale zawsze wszystko dobrze się kończy. Nadal odmawiam codziennie koronkę do miłosierdzia Bożego. Każdego dnia przyjmuję Komunię Świętą i modlę się o nawrócenie takich jak ja grzeszników. Pan Bóg jeszcze nigdy nie pozostawił mnie samego, chociaż czasami jest bardzo trudno.
Na koniec pragnę oświadczyć świadom, że stanę przed Panem Bogiem i zdam sprawę z każdego napisanego słowa, że jest On nieskończenie miłosierny, że jest życie wieczne, że istnieje diabeł, którego kilkakrotnie osobiście doświadczyłem w życiu, że jest tylko jedna prawdziwa wiara katolicka i wszystko, czego naucza Kościół katolicki, jest prawdą.